Witam Państwa ponownie. Kolejny wywiad, Publicystyka TV w naszym studio. Leszek Samborski, Polexit. Witam Pana.
Dzień dobry Państwu.
Pan Leszek Samborski, Polexit, czyli będziemy mówić o sprawach absolutnie niepoprawnych, absolutnie niefunkcjonujących w mediach głównego nurtu. To, co Państwo słyszą, proszę nie regulować odbiorników, mogą Państwo usłyszeć tylko na antenie naszej telewizji. I pierwsze pytanie, panie Leszku, czy pan się cieszy z tego, że no, prawdopodobnie gdzieś musiał uciekać z kraju, ale żyje, w każdym razie, że obalono pana Sadata, tyrana, jak się mówiło, no jednak prezydenta Syrii. Czy to jest powód do radości dla Polaków?
Asada chyba, tak?
Asada.
Asada. Znaczy ja nie znam szczegółowo, dokładnie, konkretnie sytuacji, jaka panuje w Syrii, poza tym, co pewnie wszyscy wiemy, oglądając różne media, czy patrząc w internet. Ja nie widzę żadnego powodu do żadnej radości. Takiej radości, która by się przekładała na szczęście i tych ludzi, którzy tam żyją, tych, nie wiem, Syryjczyków, bo tam są różne narodowości, ale powiedzmy tych Syryjczyków, bo za chwilę będzie tak, jak to już było, pamiętamy tak zwaną arabską wiosnę, gdzie no, wyrżnęli tych przywódców, między innymi Kaddafiego, który stworzył państwo, gdzie on był dyktatorem, czy może nawet tyranem był, ale na tej pustyni ci ludzie żyli w zupełnie przyzwoitych warunkach. To znaczy otrzymywali od niego, bo to on dawał mieszkania, domy, wszyscy mieli wodę, już nie mówiąc o ropie, no bo ropa to tam była po prostu, można ją było czerpać tam spod piasku nieomalże. Więc ci ludzie żyli we względnie dobrych warunkach cywilizacyjnych. I ktoś im wmówił, że oni będą mieli jeszcze lepiej, że oni będą mieli demokrację. Tylko że jaką demokrację? O jakiej demokracji oni mogli myśleć? Oni nie znają czegoś takiego jak demokracja.
No właśnie, proszę mi wskazać kraj demokratyczny, taki w naszym europejskim rozumieniu, na Bliskim Wschodzie.
Nawiasem
Mało, w Afryce. To jest zupełnie inny świat i przekładanie naszych kalek na tamtą rzeczywistość jest po prostu niemądre.
inne rozumienie.
Niemądre i niemożliwe, no tego się nie da w żaden sposób przenieść. Ale też i ci, którzy te arabskie wiosny czynili, w ogóle nie myśleli o żadnych demokracjach w stylu zachodnim. Oni po prostu chcieli tylko tych tyranów usunąć, czy dyktatorów usunąć, a włożyć w to miejsce swoich dyktatorów, takich, którzy będą im spolegliwi. I to samo no, w tej Syrii ta wojna toczy się już kilkadziesiąt lat. I to jest tragedią dla tych ludzi, ale to się niestety nie zmieni. Co, no przyjdzie nowa Al-Kaida i będzie tam robiła tym ludziom dobrze, no to być może, że oni będą z tego zadowoleni i szczęśliwi, ale w naszym europejskim czy zachodnim rozumieniu to nie jest żadne szczęście i nic takiego tam się nie stanie.
No właśnie, bo zapominamy, co się wydarzyło po zamordowaniu, po zgładzeniu Saddama Husseina w Iraku, prawda? To był rok bodaj 2008. Po jego zgładzeniu, po obaleniu Husseina, no, sytuacja się zdestabilizowała i doszła do władzy między innymi Al-Kaida, bardzo radykalna, krwiożercza grupa, która stworzyła państwo na terenach między innymi Iraku i bliskich jemu państw na pograniczu. To były ofiary, to był terror, to był skrajny radykalizm islamski. Potem ta sytuacja ponowiła się, gdy upadł Kaddafi i też tam zapanowała anarchia i też różne radykalizmy doszły do głosu, ginęli ludzie. No i drodzy Państwo, czego my się możemy spodziewać teraz? Jaki był, taki był, no ale trzymał to wszystko w pewnym ładzie, w pewnym zorganizowaniu. Oczywiście to są standardy nie nasze, nie europejskie, no ale mówimy o Syrii, o kraju na Bliskim Wschodzie. No <laughs> i teraz ta radość tych ludzi w mediach, te triumfalistyczne różne komentarze, które sprowadzają się tylko do tego, że Assad no, był zwolennikiem Putina, jakoś tam z nim, bo rzeczywiście tak było, tam są bazy rosyjskie, grał w jednej drużynie i przytarliśmy nosa Rosji, a nie patrzy się na to, jakie to potworne konsekwencje z sobą niesie. No dodajmy, że średnio tam nosa przytarli Rosji, bo Rosja musiała być w tym układzie i myślę sobie, że to jest na tyle niemądre, bo Rosja musiała też tą decyzję podjąć o tym, że Assad zostanie obalony, prawda?
Tak, ja sądzę, że to było ustalone z Rosją, bo bez ustalenia tego przez Amerykanów z Rosją to byłoby po prostu niemożliwe.
A co tam się teraz będzie działo? Pan mówi o tym, że pokazuje się ludzi, wypowiedzi, że oni tam są pełni szczęścia i radości. No, wszyscy wiemy, że zawsze słychać to, co chce się usłyszeć, w zależności od tego, gdzie się ucho przyłoży. Więc przeprowadzając, nie wiem, 20 różnych rozmów, zawsze można dwie znaleźć takie, które będą po naszej myśli. A co tam na tych pozostałych 18 ludzie powiedzieli, to już nieważne, bo tego i tak nikt nie usłyszy. I to wcale nie oznacza, że ludzie tam w Syrii, wszyscy ludzie są szczęśliwi, dlatego że na tą Syrię teraz ze wszystkich stron tam różne tałatajstwo się wybiera i chce przejąć władzę, choćby na jakimś skrawku tej wielkiej, wielkiej Syrii. Nic z tego dobrego nie będzie, tak jak możemy się domyśleć, że to będzie z krzywdą dla milionów Syryjczyków.
A pamiętajmy, że przed dekadą państwo Syria było bardzo zasobnym, bardzo zamożnym. Oni żyli mniej więcej na takim poziomie jak Polacy podówczas. 10 lat temu jeszcze to było państwo, no może z pewną przesadą, ale proporcją gardée dla Bliskiego Wschodu, można powiedzieć, że to było państwo mlekiem i miodem płynące i to wszystko wojna zniszczyła i właśnie zapędy różnych mocarstw, żeby tam ułożyć rzeczywistość polityczną. No, trzeba się modlić za tamtejszych chrześcijan. Zapewne władzę przejmie skrajnie radykalna Al-Kaida, bo już jej liderzy w tej chwili negocjują obejmowanie tutaj tych kolejnych terenów, a jeżeli Al-Kaida, jeżeli radykalny islam, no to oznacza śmierć, to oznacza głód, to oznacza opresję i po prostu koniec na przykład mniejszości chrześcijańskiej, z którą mamy pewne kontakty i wielu pomagało, w tym polski Caritas tamtejszym chrześcijanom właśnie. To będzie teraz wielki dramat, ale przejdźmy do innego tematu, też bardzo poważnego, ale może mniej dramatycznego na tym etapie, otóż do spraw ukraińskich, o których zawsze rozmawiamy. I teraz się taka rzecz pojawiła, że ja już chciałem jakoś triumfalistycznie ogłosić, że zamykamy pewien etap naszych rozmów, że już czas skończyć z tym pesymistycznym tonem, bo Ukraina, wiedząc, że niedługo przejmujemy prezydencję w Unii Europejskiej i od nas będzie zależało na przykład to, czy ustanowimy cła dla towarów ukraińskich, zaczęła nam się podlizywać. I to w taki oto sposób, że zaproponowali zgodę, czy ogłosili, że zgodzą się na ekshumację.
Który raz oni to już ogłosili?
No ale właśnie, jak pan sądzi, jak to się skończyło?
Który raz ogłosili? No to po prostu jest No to są żarty. No, bo wolę to tak nazywać niż jakimś cięższym słowem. Ja chciałbym zapytać, czy ekshumację w Puźnikach, którą zapowiadali chyba 4 lata temu, to już przeprowadzili, czy jeszcze nie przeprowadzili? Czy tam już kogoś ekshumowali, czy nie ekshumowali?
No ale pytanie jest, na co oni liczą? No bo takie najgorsze jest podlizywanie się i no, wywodzenie w pole kogoś, wyprowadzanie kogoś w pole, bo to później usztywnia stanowisko tego kogoś, tego interlokutora.
Dla nich to jest dla nich все равно. Oni mogą wszystko obiecać, co tylko będziemy chcieli, to oni nam wszystko obiecają, byleby tylko dostać pieniądze i broń. I tylko o to im chodzi, o nic więcej. Nie wierzę, że oni są zdrowi.
No ale mamy pokój za pasem, no. Mamy pokój za pasem i jakaż tu broń ich może jeszcze interesować?
A widzi pan, co się dzieje w Syrii? Syria będzie potrzebowała broni. No to się ją przewiezie. Przecież ta broń, którą oni dostawali z zachodu, ta broń znajdowała się w krajach afrykańskich za czas.
Tak, tak.
Czy ona za darmo tam pojechała?
Według źródeł amerykańskich, warto to przypominać, CIA wydało komunikat, że 30% z całej pomocy, w tym militarnej, którą otrzymała od Ameryki Ukraina, zostało rozkradzione.
Wyparowało.
To są oficjalne dane.
I to są takie bardzo optymistyczne dane, to znaczy jeżeli chodzi o to, że się kradło się więcej niż mniej.
Tak.
Nic z tego nie będzie. Zresztą naprawdę, cóż oni nam? Oni nam żadnej łaski nie robią. Cóż oni sobie wyobrażają? Że oni myślą, że oni co powiedzą nam, przepraszam, czy że ekshumacji dokonają. Oni się spychają na poziom buszu i dziczy. Po prostu. Bo jeżeli oni chcą się zaliczać do krajów cywilizowanych, to coś takiego jak pochówek zmarłych jest po prostu rzeczą rudymentalną, podstawową. A oni tego nie chcą zrobić.
No ale to jest inna cywilizacja, panie Leszku.
To jest erotyczne.
Tu tymi kategoriami naszymi znowu nie wolno, tak jak sprawy na Bliskim Wschodzie, tak i sprawy z Ukrainą nie trzeba i nie należy rozpatrywać, bo to inna kultura.
No więc
Ale wie pan, słyszałem bardzo niepokojący komentarz i to właśnie z grona specjalistów do spraw ekshumacji, z grona ekspertów IPN-u, że jeśli tą sprawę przeciągną jeszcze o dekadę, to może dojść do takiego, przynajmniej w większości miejsc, do takiego rozkładu tych ciał, że te najbardziej dramatyczne elementy zbrodni Ukraińców na Polakach będą już nie do rozpoznania.
będą niewidoczne.
Że no, mija już, prawda, 80 lat, to będzie 80, będzie 90 lat i jeżeli oni to przeciągną, to najgorszy efekt propagandowy, który może ich spotkać, czyli prawda o ich ludobójstwie, może zostać gdzieś już na bazie faktów rozmyta, bo źródła, bo dowody rozpadną się.
To jest wielce prawdopodobne, bo jedną z rzeczy, na których im zależy, jeżeli chodzi o tą zbrodnię wołyńską, to jest to, żeby świat jej nie zobaczył. I dlatego oni ją ukrywają po prostu. Udają, że nic nie było i ją ukrywają. I być może, że to jest również jeden z celów, że nie będziemy na razie ekshumować, nie będziemy nic pokazywać. Czas to wszystko zniweluje, ludzie zapomną, wymrą. No już teraz to już niedobitki zostały tych naszych rodaków, którzy tam mieszkali, którzy tam żyli. A za chwilę już ludzie tacy jak ja, którzy są tym pierwszym pokoleniem, które już nie mieszkało na Kresach, tylko tutaj się w PRL-u urodziło, ale jeszcze coś wiemy, ponieważ z przekazów rodziców, dziadków jednak coś tam wiemy, a za chwilę wejdą następne pokolenia i oni liczą na to, że wszyscy o tym zapomną. Niech na to nie liczą.
No bo tak, policzmy, prawda, no, jeżeli minie 90 lat, a takie są kalkulacje podobno strony ukraińskiej, no to już trudno będzie znaleźć kogokolwiek, kto był świadkiem tej historii. To musiałby być stulatek, prawda, czy tam w podobnym wieku ktoś.
Tylko tak, i to dziecko było wtedy. Tylko niech oni pamiętają o jednej rzeczy. Za 10 lat może nie być Ukrainy. I niech oni o tym naprawdę pamiętają. Jeżeli będą tak traktować nas między innymi, to za 10 lat nie będzie Ukrainy. Traktat pokojowy, który teraz będzie, bo Trumpowi zależy na sukcesie, żeby mieć sukces. Jemu jest wszystko jedno, co tutaj się wydarzy, byleby czyja będzie racja na wierzchu tutaj, byleby tylko zakończyć tę wojnę. Nam natomiast, nam powinno zależeć na tym, żeby doprowadzić do tego traktatu pokojowego, ale żebyśmy w tych rozmowach pokojowych brali udział i żebyśmy tam przedstawili i wyegzekwowali swoje stanowisko i swoje roszczenia. Polska ma roszczenia do tego, do Kresów, różne. I co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Lwów, tak symbolicznie chcę powiedzieć, Lwów jest polskim miastem. To nie jest miasto ukraińskie, to jest polskie miasto. I nawet jeżeli będą zacierali wszelkie możliwe ślady, za nasze pieniądze zresztą, za polskie pieniądze doszło do renowacji Lwowa, natomiast Oni starają się zatrzeć polskie ślady. Nie uda im się tego dokonać i Lwów jest polskim miastem i Ukraińcy to muszą pamiętać.
Wie pan, przychodzi mi na myśl analogia z powstaniem Chmielnickiego. Oczywiście Chmielnicki, polski szlachcic, herbu Abdank, jak ostatnio tutaj przypominaliśmy na naszej antenie, no ale jednak starł się z Rzeczą Pospolitą, wykorzystując jako siłę zbrojną ludność, która dzisiaj zamieszkuje tereny Ukrainy współczesnej. No i co się stało po przegranej i po takiej ugodzie z Rzeczą Pospolitą? Po takiej ugodzie, którą można by dziś porównać do rozejmu proponowanego przez Donalda Trumpa, doszło do porozumienia się z Rosją. Prawda? I tu jest chyba trochę podobnie. Donaldowi Trumpowi zależy na tym, żeby Rosja była przynajmniej neutralna w jego wielkim konflikcie z Chinami. Tu nie ulega rzecz wątpliwości. I w związku z tym z całą pewnością jest mu na rękę, żeby przehandlować za Ukrainę neutralność tego ważnego w tej części świata, potencjalnie ważnego dla niego partnera. No i teraz co po pokoju, który określi neutralność Ukrainy, prawda, może się wydarzyć, czy po rozejmie, czy po zawieszeniu broni? Może się wydarzyć to, że nowe władze Ukrainy, a właściwie można powiedzieć to już z pełną odpowiedzialnością i z pewnością, Zełenski nie będzie kontynuował swojej misji jako prezydent.
Zełenski już nie jest prezydentem.
Tak, on jest znienawidzony przez swoich rodaków, no i taką woltę teraz wykonują propagandyści ukraińscy, że teraz no już Ukraińcy chcą pokoju. No tak, no to nie będzie bez konsekwencji.
Ale jakiego pokoju? Na jakich zasadach ma być ten pokój podpisany?
No właśnie. Ale proszę mi tylko dokończyć tą moją teorię, którą chciałem, żeby pan skomentował, że może na końcu być tak, jest to dosyć prawdopodobne, że analogicznie jak w powstaniu Chmielnickiego Ukraińcy wpadną w łapy Rosjan i staną się częścią ruskiego miru.
Niech oni...
I co wtedy? I co wtedy, drodzy Ukraińcy, z waszymi kalkulacjami i z waszą niechęcią do Polaków?
Ale
Znowu traficie pod ruski but i znowu wrócicie do swoich braci, z którymi wygląda na to prowadziliście wojnę domową.
na to wygląda. Dlatego traktat pokojowy musi być z udziałem wszystkich państw, które sąsiadują z Ukrainą. Wszystkich. I wtedy i Węgrzy, i Słowacy, ale również Rumuni, pomimo tego, że zostały unieważnione wybory w Rumunii, jak wiemy, prezydenckie. Pierwsza tura została unieważniona. To jednak to się nie uda. To się nie uda. I w Rumunii do głosu dojdą nie ci, którzy chcą tutaj się bratać z Unią Europejską, tylko ci, którzy chcą wolnej, niepodległej Ukrainy. Przepraszam, Rumunii. Wszystkie te państwa muszą siedzieć przy stole konferencyjnym, pokojowym. Tylko jest jedna rzecz. Ja się tam nie przejmuję, czy nie martwię się Węgrami, którzy sobie zresztą, nawiasem mówiąc, świetnie poradzą, bo oni nie odpuszczą swojego, dlatego że mają mądrego przywódcę. Ale my w Polsce niestety nie mamy takich przywódców. I co gorsza, tak patrząc na to, co się dzieje w tej chwili, to no, kiepsko to wygląda. Właściwie choćby wybory prezydenckie, to nie bardzo wiem, na kogo tam można byłoby z pełną odpowiedzialnością zagłosować. Ja tam kandydata nie widzę, przynajmniej póki co.
Och, nie wiem, czy nie jest pan przesadnie radykalny.
Więc
Ktoś tam by się znalazł.
no, wie pan, zawsze możemy jakieś mniejsze zło znaleźć. Co? Oczywiście z tym jesteśmy w stanie.
No, to zawsze jest kompromis.
Tak. W każdym bądź razie, tak czy owak, jest nam potrzebny przywódca, który wie, na czym polega dobro Rzeczpospolitej. I to musi być prezydent Rzeczpospolitej. Rzeczpospolitej. A Rzeczpospolita jest większa niż Polska. I o tym musi pamiętać.
No tak też właśnie Węgry stawiają sprawę i tak też Orban myśli, że są te Węgry, państwo węgierskie i są te wielkie Węgry, do których zawsze w swoich wystąpieniach się odwołuje, a Węgry, wiadomo, po traktacie w Trianon były bardzo okrojone i są do dziś w takiej bardzo kadłubowej formie, gdzie wielu Węgrów teraz w postaci pewnej mniejszości żyje i w Rumunii, i na Ukrainie, i na Słowacji. Jest to zarzewie pewnych konfliktów. A finalizując naszą rozmowę, warto też dopowiedzieć, że teraz my nie mamy przywódców, tylko mamy liderów przywódcę bardziej, <laughs> prawda? I to chyba jest ta delikatna różnica. Panie Leszku, bardzo panu dziękuję za tę rozmowę, za te komentarze.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był pan Leszek Samborski, Polexit, któremu dziękuję i zapraszam państwa, zostańcie z naszą telewizją. Piotr Barełkowski.